Dobrze Cię widzieć. <laughs>
Dziękuję nawzajem. Nareszcie się udało. <laughs>
I co chciałam powiedzieć, bo chciałam tak naprawdę z jednej strony się przygotować do tego, ale z drugiej strony chciałam wyjść jakby z takiej pozycji kompletnego laika odnośnie crowdfundingu. I właściwie chciałabym, żebyś tak jak ci ludzie, którzy są na grupie, jakby opowiedziała, dlaczego i skąd to po pierwsze i jak, to też bardzo ważne. No bo tym typowym takim crowdfundingiem, który jest, to jest po prostu społeczeństwo, które się zrzuca małymi dawkami, prawda, na czyjś sukces. No oby tak było. Ale są też inne formy, przynajmniej z dwie inne formy. No ja też widziałam, że jest sporo firm w Norwegii, które to robi, z 5, 6, którzy jakby badają firmę, za co biorą wcale nie mało pieniędzy, a później jeszcze biorą jakiś tam procent od chyba sprzedaży, z tego co się zdążyłam zorientować. No a z czego ty korzystasz i w ogóle, co to w ogóle jest? Powiedz najpierw, co fajnego wymyśliłaś.
<laughs>
<laughs> To brzmi super.
Wymyśliłam sprzedaż tkanin, które są farbowane za pomocą roślin.
O.
Jest to produkt, który jest w ogóle niedostępny w tej chwili w Norwegii.
Mhm. Rozumiem, że w Polsce jest.
I w Polsce jest firma, która produkuje na zlecenie tego typu tkaniny, wyłącznie jedna, i ona powstała właśnie trochę w taki sposób jak moja, w tym <laughs> sensie, w tym sposób, że po prostu nie było takiego produktu, a była taka potrzeba.
Mhm.
Agnieszka, która jest moim dostawcą, nie mogła czegoś takiego znaleźć, więc pomyślała, że wyprodukuje to sama.
Super.
Ja ją poznałam dzięki podcastowi tak naprawdę, zainteresowałam się tym tematem.
Posty, podcasty to jest gruba rzecz teraz, nie?
Tak, bardzo ważne. Zainteresowałam się tym tematem i sama chciałam nabyć tego typu tkaniny albo tego typu produkty. Okazało się, że ich nadal nie ma, mimo że już minęło trochę czasu od tego.
A do czego są używane te produkty w ogóle, te tkaniny?
Te tkaniny powinny moim zdaniem być używane na co dzień przez nas wszystkich, do wszystkiego. Powinniśmy się otaczać takimi tkaninami. To są tkaniny, które były dostępne przez setki tysięcy, przez setki lat, przez tysiące lat nawet, dlatego że farbowanie kiedyś odbywało się tylko za pomocą roślin i tak naprawdę farbowanie barwnikami syntetycznymi jest bardzo nowe, bo funkcjonuje dopiero od mniej więcej lat 50.
Mhm. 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 Mhm.
Myślę, że o ile dobrze pamiętam, to Wynaleziono takie barwniki dopiero pod koniec lat 40., a weszły do takiego dużego obiegu w latach 50.
Mhm.
I tak naprawdę one teraz zupełnie wyparły każdy inny sposób farbowania. Także to wszystko, co mamy na sobie w tej chwili, to co ja mam w tej chwili na sobie, to co mamy w naszych kanapach, w naszych firankach, zasłonkach, ręcznikach, wszystko to są barwniki syntetyczne. I nie tylko barwniki, to są po prostu środki chemiczne, które są bardzo często niebezpieczne dla naszego zdrowia.
Mhm.
Nie wiem, czy odpowiedziałam na pytanie, bo już mówiłam tak dużo, że właściwie straciłam wątek.
No, a tak, okej, już ci przypomnę, chodzi o to, jak to się zaczęło i mówiłaś o dziewczynie, która jest w Polsce i że od niej się zaczął jakby ten twój pomysł też, żeby wyjść z tym w Norwegii, bo tego nie ma. Więc okej, no to się zaczęło i wyszło tak, że jest problem z finansowaniem tego, bo trzeba sporo pieniędzy zainwestować, rozumiem, żeby ruszyć z tym tkaninami i z tym farbowaniem.
Tak. Tak, są to bardzo drogie tkaniny,
Mhm.
dlatego że proces farbowania jest bardzo długi.
Okej.
Farbowanie odbywa się w Indiach i to jest tak, i to jest chyba jedyny słaby punkt tego całego przedsięwzięcia, dlatego że wiadomo, powinniśmy...
Ja myślę, że dwa, bo Indie są trudne w biznesie i dwa transport.
<laughs> Być może ja na szczęście wrzuciłam to wszystko na barki Agnieszki, także ona się tym wszystkim zajmuje.
<laughs> Okej, no to super.
Ja dostaję tylko gotowy, zaprojektowany przeze mnie produkt, także bardzo wygodne tutaj w przedsięwzięciu.
Mhm.
Tak, to jest słaba strona, dlatego że nie jest to produkt, który jest wyprodukowany lokalnie, natomiast jest to produkt w 100% bawełniany, a bawełna, jak wiadomo, się nie produkuje w Polsce ani w Europie, także tak czy siak trzeba ją sprowadzić z daleka. No i znowu straciłam wątek.
No dobrze, no to idziemy dalej, czyli był ten pomysł i kwestia inwestycji.
A tak, otóż to właśnie, są to bardzo drogie tkaniny.
Mhm.
Nie chcę teraz mówić, jaki będzie przybliżona wartość takiego kompletu pościeli, jaki mam zamiar wypuścić na rynek, ale będzie to cena.
Mhm. To ma być pościel głównie, to akurat w twoim zakresie, tak?
W tym wypadku tak, właściwie chcę od tego zacząć, dlatego że właśnie w związku z tymi kosztami musiałam się zdecydować na jeden produkt
Okej. Mhm.
i zdecydowałam się na pościel, dlatego że jest to typ tekstyliów, z którymi mamy najdłuższy kontakt w ciągu doby, prawda?
No tak.
Bo niektórzy może nie mogą spać długo, ja zazwyczaj nie mogę, ale mam nadzieję, że ludzie zazwyczaj śpią te 7-8 godzin, spędzają w łóżku.
Mhm. Tak, no to prawda. Mhm.
Jest to tkanina, z którą mają cały czas kontakt, nie zmieniają jej, bo w ciągu dnia raczej się przebieramy. Także wybór padł właśnie na pościel.
Mhm.
No i zdecydowałam się na pościel dla dzieci, jako że dzieci mają najbardziej wrażliwą skórę.
Mhm.
Która ma właściwości absorbujące.
Mhm, ale później też łatwiej z grupą docelową w tym przypadku, prawda? Się nie rozprzestrzeniamy się na wszystkich, tylko jednak są to rodzice wtedy, prawda? Także to już też jest łatwiej.
Tak. Chociaż ja zupełnie w ten sposób nie myślałam. Moje
Okej, to jest moje skrzywienie.
<laughs> myślenie biznesowe w ogóle nie występuje u mnie. Niestety, muszę się bardzo, bardzo dużo nauczyć, ale to taka intuicja, prawda?
Tak.
Jakoś trzeba było zawęzić ten temat, no i padło właśnie na tekstylia, których używamy podczas nocy i tekstylia dla dzieci w związku z tym.
Mhm. Okej.
Poza tym one są mniejsze, więc dużo łatwiej będzie tym operować. No i tak jak mówiłaś, grupa docelowa jest na razie dokładnie zdefiniowana, natomiast chciałabym wprowadzać inne produkty, również dla dorosłych, bo tak naprawdę ten pomysł zrodził się z mojej własnej potrzeby.
Mhm.
Ja sama chcę mieć tego typu produkty.
Mhm.
No i będę musiała je wyprodukować, na to wygląda, żeby móc ich używać.
Mhm. No dobrze, a jak wygląda taki proces? Bo rozumiem, że musiałaś założyć firmę.
Mhm.
I czy zgłosiłeś się właśnie tutaj do jednej z tych firm, które organizują te zbiórki, jakby żeby to było wszystko legalne, żeby ludzie mieli do tego zaufanie, bo ja na przykład mam doświadczenie z Facebooka, gdzie ktoś pisze, chciałbym kupić dom na Seni, to złóżcie się na mój dom.
Mhm.
No, absurdalne kompletnie, prawda, w ogóle, ale i to trzeba po prostu zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi i ty w ten sposób, rozumiem, zaczęłaś działać.
Tak, założyłam firmę, bo to był warunek, aby móc rozpocząć tego typu kampanię.
Mhm.
Firma musi być zarejestrowana. Natomiast może być zupełnie w powijakach, <laughs> jak się okazało. Także była to kampania bardzo odpowiednia dla mnie. Wybrałam DNB Statskudd. Trochę ze względu na lojalność, trochę ze względu właśnie na to, że DNB się kojarzy oczywiście z marką, która budzi zaufanie.
Mhm.
Ja sama mam też zaufanie do tego banku. No i zaczęłam. Wystarczy po prostu zrobić projekt dotyczący.
Czyli taki biznesplan trochę, tak?
Właściwie nie nawet. Chodzi tylko o to, żeby móc zaprezentować swoją ideę w sposób wyczerpujący
Okej. Mhm.
i żeby móc przekonać ludzi do tego, że to jest coś, w co warto zainwestować i że to jest coś, co ma jakąś przyszłość. Tak? Myślę, że tutaj tkaniny w ten sposób farbowane są dużym ukłonem w stronę ekologicznego sposobu myślenia i sposobu życia i tej filozofii slow living, która jest teraz nie tylko bardzo modna, ale bardzo potrzebna, właściwie niezbędna do tego, żebyśmy przeżyli.
Mhm. Mhm. Mhm.
na tej planecie, więc myślę, że to ma szansę powodzenia.
Ja myślę, że to ma bardzo dużą szansę, tym bardziej, że rynek norweski jest bardzo ograniczony w tym zakresie, bo znaleźć coś ekologicznego jakby nie tylko z samego założenia, że ktoś tak mówi, tylko formę tego, jak to się robi, kto to robi, czy to nie są dzieci, które to produkują i tak dalej. To wszystko, co jest super ważne w tej chwili, no to w Norwegii akurat mam problem ze znalezieniem, oprócz może jednej firmy, no to nie jest to łatwe, prawda? No okej, no to dobra, zakładamy firmę i co się dalej dzieje z DNB w takim razie? Robisz projekt, oni mówią super, super i ty mówisz, i ty przedstawiasz im, rozumiem, cały kosztorys tego przedsięwzięcia?
Wcale, wcale, wcale.
Nie. O.
Myślę, że to jest oparte <laughs> właściwie na zaufaniu. W tej chwili wczoraj wysłałam ten projekt
O, super.
do oceny i myślę, że właściwie on po prostu zostanie opublikowany. <laughs>
Okej, no ale tam jakaś kwota, rozumiem, jest do zebrania.
Tak. Wyznaczyłam kwotę 60 tysięcy koron, która jest, myślę, osiągalna.
Mhm. Tak, ja myślę, że to jest całkiem fajna kwota. Jeżeli za to się da zrobić pościel dla dzieci, no to super.
Tak.
No.
I zaznaczyłam w tym projekcie, zgodnie z prawdą, że <clears throat> te pieniądze chcę wykorzystać na to, żeby poszerzyć swoją ofertę produktów i zdobyć ewentualnie certyfikaty, które by potwierdziły jakość tego produktu.
Mhm. Czy w Norwegii już od jakby firm, które robią takie certyfikaty, to stąd, tak?
Chociaż
Czy to są jakieś międzynarodowe?
to jest międzynarodowa firma. Chciałabym uzyskać certyfikat GOTS, który jest w tej chwili najbardziej restrykcyjnym certyfikatem czystości tkaniny. Natomiast trochę mam tutaj wątpliwości, dlatego że moja tkanina będzie czystsza <laughs> niż taka. Tak, dlatego że nawet tkaniny organiczne, niewiele osób o tym wie, nawet tkaniny organiczne są farbowane środkami syntetycznymi w tej chwili.
Mhm.
Żadne tkaniny nie są farbowane w sposób naturalny, tylko po prostu są to środki, które nie są toksyczne i nie są obciążające dla środowiska.
Mhm.
Także nie wiem, czy warto zainwestować w tego typu certyfikat. Dodam jeszcze, że te tkaniny, które sprowadzam, one już są gotowe, prawda? I fabryka, która produkuje, malutka fabryka rodzinna, która produkuje te tkaniny dla mnie, ona ma ten certyfikat, natomiast żebym ja sama mogła się nim posługiwać
Mhm.
w reklamowaniu mojego produktu, muszę sama go zdobyć, czyli muszę znowu ja udowodnić, że to jest dalej ta sama tkanina i ona dalej ma te same właściwości, a nawet lepsze.
Mhm.
Także wybór jest pomiędzy tym, a po prostu przeprowadzeniem badań na własną rękę w niezależnym laboratorium, które wykaże, że właściwie Ta tkanina jest nawet lepsza niż ta certyfikowana tym bardzo surowym certyfikatem.
Mhm. Rozumiem. Czyli ty jeszcze jesteś przed taką decyzją, co wybrać.
Tak.
Okej. Jeszcze chciałam cię zapytać, czy w tych 60 tysiącach są też koszty marketingu właśnie, bo wiem, że robisz film o tkaninach i chciałam cię zapytać, czy to jest twoja inwestycja, czy to już właśnie jest zawarte w tych kosztach?
Mhm. Mhm. Nie, to jest moja inwestycja i myślę, że na to będę potrzebowała jeszcze więcej pieniędzy.
Mhm.
<laughs> Dopiero teraz widzę taką potrzebę, szczerze mówiąc. Myślałam, że produkt się sam obroni, ale nie.
Mhm. Mm-mm.
Oczywiście on może być wspaniały, ale ludzie się muszą o nim dowiedzieć.
Mhm.
<laughs> To jest bardzo ważne, ale też myślę, że to jest ważne po to, aby móc przekazać dalej moją ideę, bo nie chodzi tutaj tylko o sprzedaż, chodzi o sposób myślenia, chodzi o pewną filozofię, o to, żeby pokazać ludziom, że musimy mieć wybór, a w tej chwili jako konsumenci go nie mamy niestety.
Mhm. Mhm. No.
Nie ma w ogóle najmniejszej transparentności, jeżeli chodzi o handel tekstyliami. Nie wiemy tak naprawdę, co kupujemy, co na sobie nosimy.
Mm.
Ja właśnie chcę zrobić krok w tę stronę, aby nawet trochę otworzyć ludziom oczy, aby nakłonić do tego, żeby ludzie zdobywali wiedzę i żeby podejmowali świadome wybory.
Mm. No super. No ja uwielbiam świadome biznesy, także to jest, ja myślę, że sukces gwarantowany, tylko trzeba się tym zająć jak dzieckiem trochę, prawda? No okej, ale jeszcze wróćmy do tego, i to jest film, czy to są jeszcze jakieś inne działania, które ty wymyśliłaś, żeby robić?
W tej chwili jest to tylko film, który będzie ilustracją do akcji.
Okej.
Mam też zdjęcia.
Mhm.
Otworzyłam konto na Instagramie, <laughs> które jest też w powijakach.
Mhm. Jakbyś mi mogła później, to podlinkuję gdzieś tutaj tego, żeby zobaczyć, bo sama jestem, też nie widziałam, także sama jestem bardzo ciekawa i chętna już.
Dobrze.
<laughs>
No i niestety muszę przyznać, że jest to dla mnie zupełnie nowa dziedzina.
Mhm.
Nigdy wcześniej się czymś takim nie zajmowałam. Nie miałam swojego prywatnego konta na Instagramie też. Prowadzę małe konto jogowe, ale czasem o nim zapominam.
Mhm.
Więc no tak, to jest zupełna nowość dla mnie.
Mhm.
Wszystkiego muszę się nauczyć, ale jest to bardzo satysfakcjonująca praca, szczerze mówiąc.
Mhm. Interesujące bardzo, nowe rzeczy, nie?
Tak.
Tak, tak.
Otóż to.
No a jeszcze wracając, tak sobie myślę teraz o tym DNB i o tym, czy oni później jest jakiś system w ogóle rozliczania tego, jeżeli się znajdzie, musi się udowodnić, że tutaj się wykupiło, kupiło i tak dalej. To musi być jakoś udowodnione, czy oni po prostu zbieramy pieniądze, dajemy ci, cześć i czapka?
Zbieramy pieniądze, dajemy, do widzenia. <laughs> DNB nie ponosi żadnej odpowiedzialności za na przykład dotrzymywanie umowy, którą się zawiera, przepraszam, to mój kot, z potencjalnym darczyńcą.
Okej. Kot, czy to dziecko?
Tak, z potencjalnym darczyńcą, to jak, właściwie jak dziecko.
To dziecko. No. <chuckles>
Dlatego, że Można darczyńcom coś zaoferować. Ja na przykład oferuję 25% zniżki na pierwszy zakup, możliwość zamówienia towaru jeszcze przed jego wypuszczeniem na rynek, w związku z tym, że są to małe, ekskluzywne ilości, także może być problem z dostępnością. I mam też 5 niespodzianek do rozdania, <laughs> które są dopiero w fazie pomysłu, ale myślę, że to będzie jeden z kolejnych produktów, który będę chciała oferować pod marką Bjørnen Sover. No i właśnie za to DNB odpowiedzialności nie ponosi, prawda? No nie może egzekwować ode mnie, że ja dotrzymam tej umowy, nie odpowiada też za kontakt z darczyńcą, to wszystko trzeba zrobić samemu, tak.
Mhm. Samemu już. Czyli on tak po prostu umożliwia, to jest jedyna rzecz. A czy ty to masz ponosić jakieś koszty za to, że DNB sprawdziło firmę i robi to, jakby weryfikuje twój projekt?
Nie, nie ponoszę żadnych kosztów. Myślę, że jedynym kosztem jest 5% z zebranej kwoty, którą bank dla siebie zatrzymuje.
Mhm. No to jednak coś tam jest.
I bank pobiera, tak. I bank pobiera też, o ile się nie mylę, 3% z tych kwot, które są przesyłane na konto, wpłacane, tak, tytułem opłaty administracyjnej.
Wpłacane. Mhm. Mhm. Okej, czyli ten, który wpłaca, to płaci też 3% do DNB dodatkowo. I ty również ze swojej strony.
Tak to zrozumiałam, o ile to nie jest tak, że ja ponoszę ten koszt, bo po prostu go się pomniejsza, tak, pomniejsza się ten koszt, prawda?
Okej.
Pomniejsza się tę sumę o 3%.
Okej, okej. Mhm, mhm. No, brzmi super ciekawie. Jestem zaskoczona, że tak naprawdę, że to nie jest taka duża kwota. Myślę, że to spokojnie, spokojnie da się. A kiedy ten projekt ma być, że tak powiem, opublikowany, żeby można było na przykład cię wspomóc w tym?
To zależy od tego, jak dużo czasu DNB poświęci na zweryfikowanie tego projektu, jego poprawność.
Mhm.
Myślę, że on jest na tyle kompletny, że będzie mógł zostać opublikowany bardzo szybko.
Mhm. To wtedy jest, na jakich stronach to są te publikacje?
Także no myślę,
Właśnie na DNB jakiś crowdfunding, czy jakaś...
DNB Startskudd to się nazywa.
A, okej. I tam tych projektów jest więcej w ogóle na tej stronie, rozumiem, jest duży wybór, różni ludzie starają się o takie wsparcie finansowe.
Tak.
Okej.
I myślę, że właściwie rola DNB tutaj się ogranicza do tego, że udostępnia platformę do zbiórki.
Mhm. Mhm.
Sygnuje to swoim <laughs> nazwiskiem, że tak powiem, swoją marką. Wzbudza pewnego rodzaju zaufanie, ale na tym właściwie rola DNB się kończy.
Mhm. Okej.
Dlatego, że Tego typu przedsięwzięcie nie jest w żaden sposób popularyzowane potem przez ten bank, także trzeba to jednak wziąć na siebie.
Mhm. No tak, czyli albo wybiera się firmę, która w jakiś tam sposób promuje i gdzieś jest i się wtedy więcej płaci pieniędzy, albo bierze się na swoje i ty na przykład robisz film i będziemy oglądać ten film, rozumiem, już niedługo, tak?
Tak.
Okej, a film wypuszczony będzie, jak będzie też już możliwość wpłacenia pieniędzy na twój pomysł.
Tak, dlatego że on jest właśnie ilustracją do tego projektu.
Mhm. Mhm. No dobra, a masz na przykład fanpage'a na Facebooku też, czy na Instagrama w tej chwili się...
Nie. Nie mam fanpage'a na Facebooku. Zastanawiam się, czy go otworzyć, czy nie. Trochę jestem zła na <laughs> Facebook.
Teraz jest w ogóle duży problem z Facebookiem ogólnie.
Tak, po prostu jako użytkownik mam z nim problemy i nie wiem, czy inwestować czas w prowadzenie tego typu strony, czy jednak się skoncentrować na Instagramie. Poza tym wydaje mi się, że grupa wiekowa, czy moja grupa docelowa
Mhm. Mhm.
korzysta częściej z Instagrama niż z Facebooka.
Mhm. Ja bym jeszcze dodatkową rzecz powiedziała na rzecz Instagrama, że robisz rzeczy bardzo wizualne, fajne, a Instagram jest to jednak zdjęciowe, wizualne jakby spoglądanie na świat, także tym bardziej, że no trochę Instagram to jest Facebook, także to też nie ma jakiegoś takiego dużego znaczenia w tym przypadku. No ale tak, no to zrobisz co będziesz uważała. Oczywiście, jeżeli ja będę mogła jakoś pomóc, to chętnie wspomogę, ale chyba, nie wiem, czy myśmy już wyczerpały temat. Jeżeli myślisz, że coś jeszcze ważnego jest, co byś chciała przekazać. W ogóle super pomysł.
Chciałabym oczywiście
Nie wiedziałam, że to jest aż tak fajne, powiem ci.
<laughs> chciałam zaapelować do wszystkich, zaapelować o to, żebyśmy zdobywali wiedzę na temat tego, czym się otaczamy, żebyśmy byli świadomymi konsumentami, żebyśmy wymagali przede wszystkim, bo w ten sposób dbamy o siebie, dbamy o świat dookoła, a to, co robimy światu, wraca do nas w szklance i w kanapce, jak usłyszałam od pewnej bardzo mądrej osoby.
<laughs> Mhm.
<laughs>
No, grubo. <laughs> Fajnie. Okej, dobra. No myślę, że to są, jakby mi się jakieś pytania jeszcze przypomniały, to najwyżej coś dogram albo ci poproszę jeszcze o jakąś weryfikację. Ja ci przyślę to może najpierw, zobaczysz. Jeżeli tego jeszcze nie ma, jakby tego linku, to dobrze, bo ja mam chwilę czasu, żeby się z tym uporać, bo fajnie by było wypuścić, jakby już coś było do oglądania, bo na razie jest Instagram do oglądania, tak?
Tak, tam są na razie 3 zdjęcia, ale pracuję nad tym, żeby przynajmniej co drugi dzień wychodził nowy post.
No, żeby było tak. No, nawet z innej perspektywy, to samo z innej perspektywy, to i tak czasem zrobi inną robotę.
Tak.
Story też są fajne, no oczywiście w tej chwili to, co tobie mówiłam, że właśnie nagrywane live'y i storiesy faktycznie są dobrym źródłem.
Ja mam wrażenie,
Że tutaj to jest w miarę nowa rzecz, jeszcze jest szansa, żeby faktycznie z takiej jakby z takiego źródła uzyskać fajne finansowanie, prawda? Bo co, no jak się ktoś wpłaci 50 koron, to dla niego jest żaden koszt i wiadomo, robi to tłum.
Mhm.
Także no ciekawa jestem bardzo, jak to się A o tkaninach, co wiesz, to nie jest jakiś problem, żeby nagrać drugą rzecz, bo fajnie w ogóle mówisz o tym, że to jest bardzo ważne i dla mnie też to jest ważne i ja też staram się żyć jak najbardziej tak świadomie przynajmniej, nie?
Mhm.
No, także myślę, że jest dużo takich ludzi, którzy potrzebują takiej wiedzy. Dobra, dzięki bardzo, już Ci nie zajmuję czasu.
Bardzo,
Powodzenia, trzymam w ogóle mocno kciuki za ten projekt.
bardzo dziękuję.
<laughs> No do zobaczenia, pa!
Dzięki. <laughs> Do zobaczenia, pa.